Hej wszystkim! Z tej strony Żaba2501. Witajcie! LEGO DC Super Złoczyńcy. Tak jest. Powolutku zabieram się za nagrywanie tej serii, ale nim to nastąpi, zaprezentuję wam dodatek DLC nawiązujący do ostatniej superprodukcji DC Aquaman. Będą to dwa malutkie zestawy stref związanych z filmem, który w sumie bardzo polecam. Jedna z ciekawszych produkcji DC, naprawdę mnóstwo zabawy, fajnej akcji i jeszcze lepszej fabuły. Jak to będzie z grą? Zobaczymy. W każdym bądź razie szykujcie się. Gry LEGO witają na kanale. Także zapraszam serdecznie. Jedziemy z koksem.
Gorące kakao! O, i ciastko! Hej, rybcie! Jak leci? Nadstawcie skrzeli, bo coś wam opowiem. Coś o spotkaniu dwóch światów, które wbrew wszystkiemu dogadały się. Całkiem nieźle. Stąd właśnie się wziąłem. Łączące je ogniwo. Zero presji, nie? No ale to Wulko nauczył mnie całego wodnego życia. <laughs> Ach, to były czasy. Szkoda, że mój przyrodni brat, król Orm, postanowił podbić powierzchnię ziemi. To tyle z braterskiej miłości. Nie żeby tutaj ludzie byli milsi. Hej, jesteś Aquawoman? Mera. Nazywała się Mera. Nie chciała walki morza z powierzchnią. Sądziła, że mogę pomóc. Po tym wszystkim, co narobił Orm na powierzchni, no musiałem popłynąć jej śladem. Że mnie schwytali raczej nie było częścią jej planu. Ale hej, walka o pokój? Wchodzę w to! Rany, to Ormowi przyznam. Umiał zwrócić na siebie uwagę. Jego pech, że nie miałem akurat ochoty na zabawy.
Perkusyjna ośmiornica. To mogłoby być dobre.
Paskudnik Orm. Czyli tu jest Aquaman. Dobra, wszystko logiczne.
Szykują się kłopoty. Dobrze, że lubię kłopoty.
No, w sumie coś nas łączy, drogi kolego. Kłopoty to moje drugie imię. Czy tam czwarte, piąte albo siódme. Dlaczego on ma tak dużo serduszek, ja się pytam. Gdzie jesteś, ty przebrzydła, opancerzona morska kreaturo? Ojojojoj, uciekamy. Mam ochotę przygrzmocić ci widłami w ten twój zakuty cymbał. Brzydko tracimy tutaj w trybie mega szybkim. Uciekamy, uciekamy. Spoko, możemy pływać. Także jest całkiem pysznie. Koleżko, co ty tutaj wymyśliłeś?
Ormowi nie podobała się wizja uczciwej przegranej. Uniknięcie jego ataków wymagało kreatywności.
Dobra, Mera nam tutaj odrobinkę pomaga. No, wreszcie pozbyliśmy się tego przeklętego kasku.
Zwykłe ataki nie działały. Musiałem wymyślić coś innego.
Dobra, trzeba trafić w ten punkcik, tylko że on mi uciekł. Wcale mnie to nie cieszy. Jest. No nie. Za jakie grzechy, ja się pytam. Za jakie grzechy? Mam cię. Dobra, odpłyń sobie do punktu numer 2. My cię tu pacniemy widłami.
No, chyba zadziałało.
Jak to mówił Batman, wziąłeś widły na bitwę? Coś tu chlupnęło. Jeden zębacz z głowy. Drugi złapał mnie za nogę. Zostaw moją girę, przyda mi się jeszcze.
Ty niedobra rybeńko. Przydałby się ten batmanowski spray na rekiny. Czemu po rekinach nie zostają serduszka? Szkoda. Dobra, wrócił nasz przebrzydły przeciwnik. Zaraz go tutaj uziemimy. Coś dla elektryków.
W końcu było widać jakieś efekty.
3, 4. No, witaj, rybeńko. Kwadracik, kwadracik, kwadracik. Nie zawiedź mnie, paluszku. I piguła w cymbał.
Kurczę, przez moment nawet sądziłem, że się podda. Spora naiwność z mojej strony.
No, niestety. Jest fajnie. Czy można w niego jakoś... Oj, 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 to bolało. Zróbmy coś w rodzaju uniku. Kurczę, mam nadzieję, że muza będzie przez... Ała. Całą serię gry, nie tylko przez ten dodatek. Podoba mi się, moje uszy są szczęśliwe. Przez chwilę widzieliśmy Merę. No coś ty zrobił, ta świątynia, czy tam altana, miała jakieś 400 lat, a ty się tak po prostu bezczelnie rozwalił. Dobra, wpływamy w tą ławicę. I tu będzie pojedynek tytanów po raz drugi. Gdzie się ten przebrzydłacz schował?
Nawet po tym to nie był jeszcze koniec. Ech, tak coś czułem, że to będzie paskudny dzień.
Jest. Czy można go trzasnąć w ten jego zakuty cymbał? Chyba nie. Dobra, to zróbmy to inaczej. Sprawmy, żeby to on walnął w to. Mamy cię. Czy to coś dało? Tyle tylko, że on się bawił w jakieś trójkąty i kwadraty. Ała. Jakieś tutaj cieki wodne robi. Dobra. Jest tam. Schowajmy się.
Czy ja mogę cię w tym momencie? Chyba niekoniecznie. No dobra, trudno. On zaczyna znowu zabawę ze swoimi ciekami wodnymi.
Sprzedawanie parasoli na Atlantydzie poszłoby mi lepiej niż to.
Dobra, trochę go załatwiliśmy. Zrobiliśmy go w bambuko. Gdzie on teraz się pojawi? Tam. Chowamy się po raz drugi. A w zasadzie trzeci. Tu możemy coś szybko ułożyć. Co to będzie? Muszla? Tak, coś w rodzaju rogu. <laughs> Zwycięstwo!
<laughs> To ci słodki przytulas. Powodzenia na randce, brachu. A powierzchnia póki co będzie bezpieczna. Jak leci, płotki? Tęskniliście za najlepszym herosem? Razem z Merą szukaliśmy zaginionego trójzębu króla Atlana. Okazuje się, że dawał posiadaczowi władzę nad morzami, co byłoby dosyć przydatne w walce z moim braciszkiem. Było sporo szukania, biegania, wspinania, spadania, skakania i nawet latania. Ale wreszcie wpadliśmy na jego trop. Jak ja się stęskniłem za pływaniem. Nie, <laughs> nie takim pływaniem. No, już lepiej. I szybciej. To bardzo ważne, jak się próbuje uciec przed tyloma zębami i pazurami. Ale daliśmy radę. Ot rybnostka. I w końcu, w głębinach ukrytego morza, znaleźliśmy trójząb Atlana. Tak! <laughs> Po tym musiałem już tylko zjednoczyć 7 królestw i przekonać je, że mogę nimi władać. Ale Orm nie zamierzał tego ułatwiać. Szykowała się największa wodna walka świata. Można na pokład? Okazało się, że zjednoczenie siódemki nie było takie proste, zwłaszcza z przeszkadzaniem Orma. Na początek warto było uwolnić rybaków.
No to do roboty.
Porozwalajmy tutaj troszeczkę. W poprzednim epizodzie troszeczkę to zaniedbałem. Jednak zrobiłem to celowo, gdyż wiązało się z tym pewne drobne zadanko, ale nieistotne. Śmigamy. Tutaj mamy jeszcze jakieś roślinki. 1 na 5 pomników. No wiadomo, za pierwszym razem i tak nie zdobędziemy wszystkich tutaj możliwości, możliwych do odblokowania postaci i tak dalej, gdyż to wymaga odblokowanie wszystkich figur itp. Itd. Tu zmieńmy się w Merę. Dobra. No, jako że Aquaman
Patrzcie i uczcie się. Dla mnie to łatwizna.
do słabiutkich postaci się nie zalicza, więc dźwigniemy to sobie.
Najwyraźniej zdobyliśmy nowych przyjaciół. Orm nie był zbyt zadowolony. Pewnie dlatego nasłał na nas swoich kolegów.
Jakich to znowu kolegów? No, dajesz, rybeńko. Paskudne zębacze. Nie ze mną te numery. Popodrzucajmy nim troszkę. Szybka zmiana. No, i to by było na tyle.
Wygrana w walce nad tręczami dała nam ich szacunek, przez co zmienili stronę. Szło coraz lepiej. I wtedy Orm zdołał wyłączyć zasilanie. Żeby się porozumieć z królem Nereusem, musieliśmy je jakoś przywrócić. Szybko!
Siorb, siorb, siorb. Dobra, śmigamy. Co my tutaj mamy? Kolejna figura. Tam mamy jakieś śmieszne urządzenie.
Co to będzie? Aha, to jest chyba coś dla Mery. Przytrzymaj. No dobra. No, Mera za pomocą czarów tutaj troszeczkę nagmatwała. Pytanie brzmi, czy my to widłami będziemy mogli odbić? Tak jest, możemy. Dobra, naładujmy tutaj zasilacz.
Mera jakoś przekonała tatę, żeby nam pomógł. To chyba było już dla Orma za dużo. Orma nie bardzo obchodziło, że wszyscy zdecydowanie bardziej lubili mnie. Nadszedł czas dać mu wreszcie lekcję z bycia królem.
No, zobaczymy, na co cię stać. Mamy tutaj super widły. Nie trafiłeś. No gdzie uciekasz?
Orm jednak miał jeszcze paru znajomych. Niczego nie ułatwiali.
No po kolegów poszedł, no. Skąd my to znamy? Kolejny, który skarży na wszystko, wszystkim. Dobra, uzupełnimy sobie serduszka. Normalnie Injustice w pigułce.
Orm chciał wezwać więcej pomocy, ale jego plany miały przepaść jak kamień w wodę.
No proszę, nikt nie chce walczyć po jego stronie. To nie wróży niczego dobrego. Ale ty, chłopie, nie wiesz, z kim masz do czynienia.
Poddaj się, klockowy gnidusie. Dajesz, dajesz, dajesz. <laughs>
No, i tak oto Orm ostatecznie popłynął. W morzach zapanował pokój, a ja zająłem królewski tron.
Ostateczna bitwa za nami. I słuchajcie, to by było póki co na tyle. Ja przy najbliższej okazji zapraszam was na przygody młodego, klockowego człowieka betona zwanego Gruzem i całej rzeszy złych i nie tylko postaci z DC. Także trzymajcie się cieplutko i zapraszam do nowej serii, jaką będzie właśnie LEGO Super Złoczyńcy. Miłej zabawy.